Witam, panie doktorze. Bardzo się cieszę, że przyjął pan nasze zaproszenie w takim miłym dla kobiet dniu. Pan jest specjalistą, lekarzem ginekologiem, ale i onkologiem. I chciałabym, żeby pan nam powiedział, co nowego jest w zakresie leczenia kobiet z nowotworami ginekologicznymi.
Bardzo serdecznie dziękuję za zaproszenie. Jest to dla mnie niebywały zaszczyt, a szczególnie ta możliwość, że mogę się spotkać z paniami i powiedzieć o tym, co ciekawego można paniom zaoferować w obecnej sytuacji w naszym kraju. Jest mi niezmiernie miło z tego powodu. I cóż można zrobić? No przede wszystkim chciałbym troszkę naprostować, że jestem przede wszystkim onkologiem klinicznym, ale zajmuję się ginekologią onkologiczną, bo to jest mój taki konik, w obrębie którego szczególnie dużo tworzę.
No właśnie znamy pana z tego, znają pana głównie z tego pacjentki. Bardzo pana cenią i lubią być pod pana opieką, z tego co wiem. Najpierw pacjentki w Warszawie, później teraz pacjentki aktualnie w Olsztynie. Panie doktorze, ale pan zajmuje się właśnie tą ginekologią onkologiczną wiele lat i wiemy, że w Polsce nadal jest to temat tabu.
Tak.
Dlaczego?
Tak, jest to temat tabu. Ja myślę, że to wynosimy z domu. Przede wszystkim to, jak się wychowujemy, to, że nagle pewne tematy w okresie dojrzewania, dorastania, w okresie dzieciństwa naszego stają się tematami związanymi z płcią, z naszą seksualnością, przesuwane na plan dalszy. Rodzice nie za bardzo umieją rozmawiać z dziećmi na tematy seksualności, na tematy ciąży, na tematy skąd się biorą dzieci i to się później przenosi w nasze życie dorosłe. Kiedy jesteśmy już osobami dorosłymi, też się krępujemy czasami pójść do lekarza, a jeszcze jeżeli chodzi o tematy związane z płcią, do lekarza odmiennej płci. Więc są to takie tematy tabu, o których trudno jest rozmawiać w sensie zdrowia, ale też i w momencie, kiedy przychodzi choroba. Dlatego często pacjentki chorujące na raka piersi, czy na raka, czy na nowotwory narządu rodnego mają problem z tym, żeby się otworzyć. Jak czują jakieś niepokojące objawy, wiedzą o tym, że może być to coś groźnego, ale jednak się krępują, boją i tą barierę należy przełamywać i powinniśmy do tego dążyć, żeby coś robić dobrego w tym kierunku, żeby odkrywać te tematy tabu. Chociażby badania przesiewowe, które są oferowane kobietom, a jest tak niska, znikoma wykonalność tych programów badań przesiewowych w kierunku raka szyjki czy w kierunku raka piersi. Jest to Na przestrzeni lat nic się nie zmienia, jest to 20-40%, a jeszcze w dobie COVID-u te parametry w ogóle pospadały. Te wskaźniki wykonywania tych badań przesiewowych jeszcze poleciały na łeb, na szyję.
Panie doktorze, ale są też dobre wieści. Dla kobiet z chorobami nowotworowymi, potencjalnie, które mogą potencjalnie zachorować, mają to w wywiadzie rodzinnym, mamy nowe świadczenia. Jakie to są świadczenia?
Tak, dla kobiet, które mają wywiad rodzinny raka piersi i jajnika, szczególnie dla nich ważne jest poszukiwanie przyczyn zachorowania na te nowotwory w rodzinie. Dlatego te kobiety, które mają taki wywiad, powinny się zgłaszać do poradni genetycznych i w poradniach genetycznych można wykonywać badania w kierunku największych predyspozycji takich molekularnych, genetycznych do zachorowania na te nowotwory. Jest to o tyle ważne, że zarówno kobiety chorujące na te nowotwory, jak też osoby, kobiety z ich najbliższego otoczenia, które są powiązane z nimi w sposób taki rodzinny, warto, żeby te badania wykonywały. Są to proste badania, niebolesne, nieinwazyjne, polegają na tym, że się pobiera komórki w wymazie spod policzka albo pobiera się krew na bardzo proste badanie, tak jak na morfologię. I to jest później opracowywane i w obrębie tego naszego materiału genetycznego są określane geny, które mogą mieć związek z wysokim ryzykiem zachorowania na nowotwory, właśnie te związane z naszą seksualnością i płcią.
No i właśnie, i niestety, jeżeli zdarzy się, że potwierdzi badanie nosicielstwo takiej mutacji, co wtedy?
Właśnie szczególnie na tej populacji nam zależy. Kobiet, które nie są chore, które jeszcze nie zachorowały, a mają wysokie predyspozycje do tego, żeby zachorować, żeby uchronić je przed tymi nowotworami. Są obecnie refundowane w Polsce zabiegi zmniejszające ryzyko zachorowania na raka piersi i na raka jajnika. Taki przykład sprzed lat Angeliny Jolie, która wykonała ogromną pracę, bardzo pozytywną dla rozpropagowania tej idei, tego typu zabiegu. Piękna kobieta, piękna aktorka, która poddała się takim karkołomnym zabiegom, rozpropagowała ideę tego, że to można robić i dzięki temu minimalizujemy ryzyko zachorowania na raka piersi czy na raka jajnika, bardzo groźnych nowotworów niekiedy. Praktycznie niemalże, trudno mówić do zera, ale jest to tak minimalne wówczas ryzyko zachorowania na te nowotwory, że warto te zabiegi robić. One są w pełni refundowane w ośrodkach, które się tym zajmują od lat, są takimi referencyjnymi ośrodkami. Oczywiście to jest poparte szeregiem badań i konsultacji psychologicznych przede wszystkim, bo jednak dla kobiety rozstanie się z atrybutami kobiecości jest bardzo trudną decyzją.
Psychologicznie. Ale można też zrobić rekonstrukcję piersi po takim zabiegu. I to też.
Oczywiście te rekonstrukcyjne zabiegi są czasami nawet może i korzystniejsze dla niektórych pań i nawet mogą być to w sensie wizerunkowym dla nich, nawet mogą się lepiej z tym czuć.
A panie doktorze, podkreślił pan, że jest pan onkologiem klinicznym, a więc co w zakresie nowych leków, nowych terapii onkologicznych, jeśli chodzi o ginekologię, nowotwory ginekologiczne?
Nowych.
Czy mamy jakieś nowości?
Mamy ogromny przełom w zakresie leczenia chorych na raka jajnika. Mamy wdrożoną nową grupę leków, inhibitory PARP. Jest to, można powiedzieć, przełom w zakresie tego nowotworu. Przede wszystkim one zostały odkryte jako leki szczególnie działające u kobiet, które mają mutacje w obrębie tych genów BRCA1, BRCA2 jako te najbardziej działające leki. Chociaż obecnie już wiemy, że nie tylko ta populacja kobiet korzysta, ale wszystkie kobiety mogą skorzystać z tego leczenia, które mają zarówno nawrót choroby, jak i też po pierwszym rzucie leczenia można je w wyniku zastosowanej chemioterapii, jeżeli uzyskały korzyść z tego pierwszego rzutu, podtrzymującym leczeniem spowodować, że możemy zminimalizować ryzyko kolejnego nawrotu. Także jest ogromny przełom w zakresie tych nowotworów i tylko czekamy na refundację tych leków.
Właśnie, chciałam zapytać, bo jeszcze trzeba dodać, że też te leki są podawane tak zwane off-label u pacjentów na przykład z rakiem trzustki, u których też występują te mutacje BRCA1 i BRCA2. To też jest, więc lek ma dosyć szerokie zastosowanie. Panie doktorze, no to tyle, jeśli chodzi o onkologię kliniczną, ale następna dobra wiadomość, mamy mieć badania HPV w kierunku wirusa HPV. Czy uważa pan, że to jest też bardzo potrzebny program przesiewowy taki? Znaczy nie program przesiewowy, tylko program profilaktyczny.
Jest profilaktyczny. To, nad czym ubolewam od lat, to jest to, co Polska nie realizuje w oparciu o najwyższe zdobycze medycyny. Patrząc na to, co się dzieje w Australii. W Australii poprzez wprowadzenie zarówno programu szczepień profilaktycznych, poprzez wprowadzenie badań screeningowych, praktycznie przewidują, że w najbliższym czasie rak szyjki macicy będzie chorobą ultrarzadką, czyli taką poniżej 4 na 100 tysięcy kobiet. Więc jest to praktycznie wyrugowanie jednego nowotworu, który dotyka wiele kobiet i powoduje też niemało zgonów wśród pań. Praktycznie zminimalizowanie ryzyka zachorowania na te choroby niemalże do zera. I możemy to zrobić również w Polsce. W Australii szczepią już regularnie dziewczynki i szczepią chłopców od 2008 roku i 2013 i dzięki temu doszło do tego, że tam drastycznie spadły wskaźniki zachorowań na te nowotwory.
I to podkreślmy, że są szczepione zarówno dziewczynki, jak i chłopcy, czyli panowie, którzy są jakby nosicielami tego w zasadzie.
I chłopcy. Tak, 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 tak.
Więc tutaj też panowie się powinni poczuwać do tego, żeby się szczepić.
Do pełnej odpowiedzialności musimy podchodzić.
Do pełnej odpowiedzialności. A w jakim modelu powinny być zorganizowane szczepienia przeciwko wirusowi HPV, żeby były to szczepienia skuteczne i przyniosły takie rezultaty jak właśnie w Australii?
Jedyny model, który widzę, to jest wpisanie tego szczepienia do katalogu szczepień obowiązkowych, do programu szczepień, do kalendarza szczepień. To jest jedyny model, jedyna droga, aby faktycznie zacząć szczepić całą populację. Dzisiaj zaczniemy, za 10 lat będziemy mieć te efekty, które już widać w Australii, a za 20 być może to też będzie dla nas choroba rzadka.
A kobiety starsze, czy nadal powinny się poddawać badaniom cytologicznym, czy należy kontynuować ten program przesiewowy dotyczący cytologii?
Obecnie aktywność seksualna Polek i Polaków jest wydłużona dzięki też wprowadzeniu innych leków, które chociażby u mężczyzn wpływają na wydłużenie tej potencji i możliwości prowadzenia satysfakcjonującego życia płciowego, więc jak najbardziej ten program profilaktyki powinien być wydłużony. Mamy dość dużo obserwacji, że chorują kobiety troszkę w późniejszym wieku niż 60 lat, także w wieku 65, być może nawet i do 70 lat powinien być wydłużony ten program obowiązkowych badań przesiewowych.
Ja jeszcze chciałam tutaj, siedząc z panem na tym kanapie, myślę, że wspólnie powinniśmy zaapelować o to, żeby w ramach każdej rodziny, my prowadzimy taki program Rodzina Profilaktycznych, przekazywać sobie dobre zasady prowadzenia działań prozdrowotnych, takich jak samobadanie piersi, samobadanie jąder, żeby uczyć tego w każdej rodzinie.
Oczywiście to są nowotwory, które można wyleczyć, jak się je wcześniej rozpozna, tylko trzeba je wcześniej rozpoznać. Więc faktycznie wszystkie działania, które temu sprzyjają, trzeba propagować i jak najbardziej apelujemy o takie zachowania.
Bardzo dziękuję, że znalazł pan dla nas czas i za te wyczerpujące wyjaśnienia i bardzo ważne i bardzo pozytywne informacje.
Bardzo serdecznie dziękuję za zaproszenie i jeszcze raz życzę wszystkiego najlepszego w Dniu Kobiet, wszystkim paniom dużo, dużo zdrowia.
Dziękuję.
Dziękuję uprzejmie.